Katarzyna Czajka-Chełmińska, Fundacja Szkoła Liderów, program Liderzy P A F W. Od dwudziestu dwóch lat em, kształcimy liderów życia publicznego, liderów lokalnych, politycznych, społecznych, polonijnych. I pomyśleliśmy, że przyszedł czas, żeby rozmawiać, żeby rozmawiać o tym, jak to robimy. I bardzo nam potrzeba tego, żeby e, włączyć różne inne organizacje, instytucje, które zajmują się kształceniem liderów, ale postanowiliśmy zacząć od siebie, pokazać światu, jak to robimy, co jest dla nas ważne, jakie wartości temu przyświecają, po co to robimy, jakich metod używamy. I to jest nasze dzisiejsze zadanie. Pokazać, kim jesteśmy.
Przywództwo lokalne to taki rodzaj przywództwa, który jest najważniejszy, bo tych przywódców lokalnych potrzebujemy najwięcej. Łatwo jest znaleźć jednego lidera, który rzuci wspaniałą ideę na cały kraj, ale znaleźć tysiące, setki takich małych, ale bardzo ważnych liderów, którzy zmieniają ten kraj od podstaw, to jest dopiero zadanie. W projektowaniu programów rozwojowych najważniejsza jest dobra ocena osób, które zapraszamy do współpracy. I to zarówno tych, którzy zapraszamy jako beneficjentów tego przedsięwzięcia, jak i tych, których zapraszamy jako tutorów, ekspertów, wykładowców, jako ludzi, których zapraszamy do tego, żeby się spotkali z naszymi beneficjentami. Ta analiza jest podstawą.